Cześć, jestem Tatiana Krawczyńska-Zaucha i prowadzę dla Ciebie kanał Jutro. Jutro jest dla tych, którzy czują niedosyt w różnych aspektach swojego życia i chcą być inspirującymi liderami, rzetelnymi menedżerami i sensownymi rodzicami. Od kilkunastu lat pracuję z liderami z sześciu kontynentów i wspieram ich w efektywnej komunikacji, w budowaniu zespołów, w odkrywaniu i wdrażaniu w życie tego, co dla nich ważne, ale przede wszystkim w życiu w zgodzie ze samym sobą. Ten podcast to odpowiedź na ich pytania, dlaczego nikt o tym nie mówi w ten sposób. Już teraz będę mówić. Na kanale Jutro, w każdy wtorek o siedemnastej. A już dzisiaj zapraszam Cię na kolejny odcinek. Tym razem o sztuce bycia sobą. W dzisiejszych czasach bycie sobą jest bardzo niepopularne. Dlaczego? Ponieważ przez wiele lat było wyśmiewane przez gurów rozwoju osobistego i różnego typu quasi-mistrzów, którzy mówili ludziom, jak żyć, że bycie sobą to mit, że nie da się tak naprawdę być sobą, albo że jest to coś bzdurnego. Bzdurnego głównie dlatego, że jest to zbyt proste. Zadziałał tu jednak pewien mechanizm manipulacyjny, czyli jeżeli chcesz, żeby ludzie czegoś nie robili, to wyśmiej to, zdyskredytuj, pokaż jako głupie. I dokładnie takie jest dzisiaj podejście dużej części społeczeństwa do bycia sobą. Zanim przejdziemy do tego, czym jest bycie sobą, co to znaczy być sobą, to żeby nie zadziałał znowu ten mechanizm dyskredytacji, potrzebujemy najpierw zastanowić się w szerszym kontekście, co tracimy, gdy nie jesteśmy sobą. Dzięki temu będzie nam łatwiej zdefiniować, co to znaczy być sobą i czy jest to warte naszych zabiegów i starań. Ten szerszy kontekst jest właściwie oczywisty, ale ponieważ jest oczywisty, to go nie zauważamy. A chodzi o to, że jeżeli ty sam, ty sama nie realizujesz własnego celu życiowego, to ktoś zaprzęgnie cię do realizacji swojego. I niektórzy robią to tak umiejętnie, że nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że nie realizujemy tego, co sami chcemy. Na tym zresztą polega manipulacja. Zastanówcie się. Żyjemy w społeczeństwie, w którym jest bardzo dużo nakazów i zakazów. I nie mówię teraz o nakazach i zakazach prawa. Mówię teraz o tak zwanej tradycji, o tym, jak należy postępować, o pewnego rodzaju zasadach moralnych, etycznych. Problem polega tylko na tym, że gdzie się nie odwrócimy, to każdy myśli o innym zestawie zasad, które powinniśmy spełniać.
Takie są oczekiwania społeczne, takie są oczekiwania rodzinne, takie są oczekiwania grupowe, zespołowe i tak dalej. Różni ludzie chcą, abyśmy się zachowywali w jakiś określony sposób, ponieważ istnieje mnogość tych zasad, tych oczekiwań i tych wymogów. Do tego istnieją różnego rodzaju naciski, takie, z których zdajemy sobie sprawę i takie, z których nie zdajemy sobie sprawy. W związku z tym ulegamy tym oczekiwaniom i ulegamy tym naciskom, jednocześnie oddalając się od samego siebie. I te wszystkie argumenty, dzisiaj nie mam czasu, odpocznę w weekend, odpocznę w wakacje, teraz nie to jest najważniejsze. Wszystkie tego typu argumenty wynikają w jakiś sposób z chęci spełnienia wymogów i oczekiwań ludzi naokoło nas. Albo tego, co my myślimy, że ludzie naokoło nas oczekują. W praktyce chodzi o to samo. Stajemy się uwikłani w oczekiwania i naciski innych. I myślimy, że jeśli je spełnimy, to będzie dobrze dla wszystkich. Bo spełniając te oczekiwania, według nas podtrzymujemy relacje. Jest to klasyczny przykład wyboru pomiędzy przywiązaniem, przynależnością, a byciem sobą, byciem autentycznym. I tu pojawia się kolejny nacisk społeczny. Przecież przywiązanie, przynależność, bycie w relacjach jest ważniejsze niż bycie sobą. Powinieneś się poświęcić, powinnaś się poświęcić. A pamiętacie z wcześniejszego odcinka? Za każdym razem, gdy czujesz, że coś poświęcasz, to znaczy, że przekraczasz granicę i dajesz z siebie coś, czego nie powinnaś, nie powinieneś dać. Poświęcanie się oznacza nadszarpywanie swojej autentyczności. Możesz coś dać z siebie, bo tak chcesz, ale bez utraty kawałka siebie, bez utraty części siebie. Całe wyzwanie w tym przypadku polega na tym, że kwestię przywiązania, przynależności, relacji, oczekiwań widzimy jako tak skomplikowaną i tak pogmatwaną, że wydaje nam się, że nie jesteśmy w stanie z tego się wyplątać. Że przecież tak musi być, że już nie da się inaczej. Jest jeszcze inna strona medalu. Możemy mówić, że chcemy się uwolnić z tych wszystkich uwikłań w niechciane relacje i w niechciane oczekiwania, ale tak naprawdę jest nam dobrze w tej sytuacji, jaka jest. Zyskujemy coś, bo na przykład nie musimy się starać, nie musimy wykazywać większego zaangażowania. Po prostu jest jak jest. Znamy tę sytuację i okej, szału nie ma, ale jakoś się żyje. Obie te postawy sprowadzają się do jednego. Zgadzasz się na to, co jest, ale tracisz jakąś część siebie.
Zatem za każdym razem, gdy boisz się powiedzieć, co myślisz, gdy boisz się wyrazić swoje zdanie, to znaczy, że poświęcasz jakąś część siebie. I jeśli pamiętasz pierwszy odcinek, to przycinasz konary drzewa, którym jesteś. Robisz to sam, robisz to sama. Pozwalasz na to, aby czyjeś oczekiwania, czyjeś naciski albo twoje wyobrażenie o czyichś oczekiwaniach przycinało te konary. Za każdym razem i w każdej relacji, jeżeli masz poczucie, że nie ma przestrzeni do wyrażenia siebie, to nie jesteś sobą. I znowu pozwalasz przycinać konary swojego drzewa. Za każdym razem, gdy czujesz, że się dusisz w jakiejś relacji, gdy czujesz, że ktoś tobą manipuluje, za każdym razem, gdy czujesz się zmuszony, zmuszona, to jest to ten moment, gdy w jakiś sposób tracisz część siebie. I tutaj bardzo często pojawia się niebagatelne pytanie, czy być sobą oznacza, że wszystko mi wolno, że nikim się nie muszę przejmować, że nikogo zdania nie muszę brać pod uwagę? Nie do końca. Jak to we wszystkim bywa, złoty środek jest najlepszy. Trzeba mieć świadomość granic. Już o tym wspominałam. Granice twojej wolności są jednocześnie granicami wolności innego człowieka. Więc ty możesz działać w ramach swoich granic, nie przekraczając granic innych. Natomiast jeżeli pozwalasz sobą manipulować, jeżeli pozwalasz w cudzysłowie przycinać swoje konary, jeżeli poświęcasz się, bo uważasz, że ktoś tego od ciebie wymaga, to pozwalasz przekraczać swoje granice. Warto znać te granice, żebyś również ty nie przekraczał, ty nie przekraczała granic wolności innego człowieka. Czyli tak jak chcesz, aby ktoś pozwolił tobie być sobą, tak i ty pozwól innym być sobą. I znowu czasem jest tak, że godzimy się na pewne rzeczy, ponieważ widzimy w tym jakąś wartość. Na przykład matka dedykuje dużą część swojego czasu dzieciom. Ale znowu trzeba wiedzieć, kiedy oddawać im odpowiedzialność i oddawać jej coraz więcej i więcej, odzyskując tym samym czas i przestrzeń dla siebie. Niestety często życie w poczuciu poświęcenia sprawia, że wymagamy tego poświęcenia również od innych. I w ten sposób kreujemy koło niebycia sobą, niebycia autentycznym. Wiecie już, w jaki sposób można gubić siebie, ale co to wobec tego znaczy być sobą? Najkrócej można powiedzieć, że być sobą oznacza żyć pełnią swojego życia, realizować swój potencjał, wykorzystując swoje talenty, swoje mocne strony, swoje zasoby.
Być sobą to proces dochodzenia do autentyczności. Autentyczności, gdzie w pełni stajesz się tą osobą, którą możesz się stać. Dlatego trudno powiedzieć, że ktoś już teraz jest sobą, bo to jest proces, który nie kończy się. To jest proces, który trwa całe życie. Tak jak potencjał może być nieskończony, tak i ten proces odkrywania swojej autentyczności może być nieskończony, ponieważ nie wiemy, gdzie nas zaprowadzi. Choć to dziwnie może brzmieć, że nie wiemy, gdzie nas zaprowadzi ten proces dążenia do autentyczności, to jednak sens jest taki, że wydarzenia w naszym życiu kształtują w nas w jakiś sposób. Jesteśmy wolnymi ludźmi i każde z takich wydarzeń, każdą z sytuacji możemy interpretować w jakiś określony sposób i wybierać w niej to, w jaki sposób się zachowamy. Dlatego ten proces dochodzenia do autentyczności jest nieprzewidywalny i niekończący się, ponieważ każdy nasz wybór w każdej sytuacji jest jak łączenie kropek i dopiero kiedyś na końcu zobaczymy cały, pełny obraz. W jaki sposób stawać się sobą, w jaki sposób być na tej drodze dążenia do autentyczności? Niezmiernie ważną rzeczą jest bycie uważnym, jest wsłuchiwanie się w siebie. Nasze emocje dają nam znać o tym, czy coś jest zgodne z nami. Jeżeli odczuwasz gniew, to znaczy, że jakieś twoje granice zostały przekroczone. Jeżeli znajdziesz czas na bycie refleksyjnym, to dowiesz się, co za tym stoi, gdzie masz granice, na czym ci zależy, co jest dla ciebie ważne. Smutek mówi ci o tym, że tracisz coś ważnego. Frustracja mówi ci, że nie idziesz tą drogą, którą chcesz. Radość, szczęście, spełnienie mówią ci tak, jesteś na dobrej drodze. To jest to, czego chcesz i czego chcesz więcej. Gdy robisz coś z pasją i znajdujesz w tym flow, to również jest informacja, że to twoja droga, że robisz coś, co jest dla ciebie naturalne i że wykorzystujesz swoje talenty i mocne strony. Wszystkie te sytuacje, w których czujesz, że jesteś w zgodzie ze sobą, mówią ci o tym, że jesteś sobą, że jesteś na drodze do autentyczności. Oczekiwania społeczne uczą nas, żeby być racjonalnym, ale często ta racjonalność mieści się właśnie w zakresie tych nacisków i oczekiwań i nie jest zgodna z nami. To nasze emocje, nasze odczucia, nasza intuicja, która bazuje na naszej podświadomości, powie nam, czy jesteśmy na drodze do bycia sobą. Czy można całe życie nie być sobą? Kiedyś jedna z klientek zadała mi takie pytanie. Można.
Jeżeli człowiek pozwoli sobie na brak refleksyjności nad swoim życiem lub na brak czasu na tę refleksję, to istnieje taka możliwość, że gdzieś rozminie się ze samym sobą, że nie żyje w zgodzie ze sobą, nie jest autentyczny. Pozwól sobie teraz na chwilę refleksji. Gdzie jesteś ze swoją autentycznością? Gdzie jesteś na tej drodze do siebie, na tej drodze do bycia sobą? Określ w skali od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to najmniej, a dziesięć najwięcej, na ile w swoim życiu jesteś sobą. I cokolwiek wybierzesz, czy to będzie trzy, pięć, osiem, to co jest resztą? Jeżeli jesteś sobą na pięć, to czym jest pozostałe pięć? Komu lub czemu pozwalasz na zabieranie ci tej części twojego ja? I pamiętaj, twoje życie nie jest po to, żeby zadowalać innych. Nie musisz być people pleaserem. Twoje życie jest po to, aby stawać się sobą, aby być na drodze do autentyczności albo by tę autentyczność osiągnąć. Lubię powtarzać to stwierdzenie, nie jesteś zupą pomidorową, żeby cię wszyscy musieli lubić. Bądź sobą, pozwól temu drzewu rosnąć w naturalny dla niego sposób. Szukamy czasem szczęścia czy spełnienia w różnych bardzo skomplikowanych, złożonych rzeczach, sytuacjach, celach. A tak naprawdę te odpowiedzi są bardzo proste. Człowiek jest najszczęśliwszy wtedy, kiedy staje się sobą, kiedy staje się w pełni sobą, kiedy realizuje siebie poprzez realizowanie swoich mocnych stron i życiu pełnią swojego życia. Gdzie jesteś na tej drodze? Prześlij ten odcinek tym, którzy mogą tego potrzebować. Tak wielu ludzi wokół nas nie ma odwagi, aby być sobą. Nawet nie mają odwagi, aby spróbować być sobą. A już za tydzień zapraszam Cię na kolejny odcinek. Tym razem jak sobie radzić z toksycznymi ludźmi. Do usłyszenia.